Czytanie z księgi proroka Amosa. Amazjasz, kapłan w Betel, rzekł do Amosa, widzący: Idź, uciekaj sobie do tej ziemi Judy i tam jedz chleb, i tam prorokuj. A w Betel więcej nie prorokuj, bo jest on królewską świątynią i królewską budowlą. I odpowiedział Amos Amazjaszowi: Nie jestem ja prorokiem, ani nie jestem uczniem proroków, gdyż jestem pasterzem i tym, który nacina sykamory. Od trzody bowiem wziął mnie Pan i Pan rzekł do mnie: Idź, prorokuj do narodu mego, izraelskiego. Oto słowo Boże.
Okaż swą łaskę i daj nam zbawienie. Okaż swą łaskę i daj nam zbawienie. Będę słuchał tego, co Pan Bóg mówi. Oto ogłasza pokój ludowi swoim wyznawcom. Zaprawdę bliskie jest Jego zbawienie dla tych, którzy Mu cześć oddają. I chwała zamieszka w naszej ziemi. Okaż swą łaskę i daj nam zbawienie. Łaska i wierność spotkają się ze sobą, ucałują się sprawiedliwość i pokój. Wierność z ziemi wyrośnie, a sprawiedliwość spojrzy z nieba. Okaż swą łaskę i daj nam zbawienie. Pan sam szczęściem obdarzy, a nasza ziemia wyda swój owoc. Sprawiedliwość będzie kroczyć przed Nim, a śladami Jego kroków zbawienie. Okaż swą łaskę i daj nam zbawienie.
Czytanie z listu świętego Pawła Apostoła do Efezjan. Niech będzie błogosławiony Bóg i Ojciec naszego Pana Jezusa Chrystusa, który napełnił nas wszelkimi błogosławieństwami oraz duchowym na wyżynach niebieskich w Chrystusie. W Nim bowiem wybrał nas przed założeniem świata, abyśmy byli święci i nieskalani przed Jego obliczem. Z miłości przeznaczył nas dla siebie, jako przybranych synów przez Jezusa Chrystusa, według postanowienia swojej woli, ku chwale majestatu swej łaski, którą obdarzył nas w umiłowanym. W Nim mamy odkupienie przez Jego krew, odpuszczenie występków według bogactwa Jego łaski. Szczodrze ją na nas wylał w postaci wszelkiej mądrości i zrozumienia. Przez to, że nam oznajmił tajemnicę swej woli, według swego postanowienia, które przedtem w Nim powziął dla dokonania pełni czasów, aby wszystko na nowo zjednoczyć w Chrystusie, jako głowie, to co w niebiosach i to co na ziemi. Oto Słowo Boże.
Bogu niech będą dzięki. Alleluja, alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja, alleluja. Niech Ojciec Pana naszego Jezusa Chrystusa przeniknie nasze serca swoim światłem, abyśmy wiedzieli, czym jest nadzieja naszego powołania. Alleluja, alleluja, alleluja.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Marka.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus przywołał do siebie 12 i zaczął rozsyłać ich po dwóch. Dał im też władzę nad duchami nieczystymi. I przykazał im, żeby nic z sobą nie brali na drogę prócz laski, ani chleba, ani torby, ani pieniędzy w czosie, ale idźcie obuci w sandały i nie wdziewajcie dwóch sukien. I mówił do nich: gdy do jakiego domu wejdziecie, zostańcie tam, aż stamtąd wyjdziecie. Jeśli w jakim miejscu was nie przyjmą i nie będą was słuchać, wychodząc stamtąd, strząśnijcie proch z nóg waszych na świadectwo dla nich. Oni więc wyszli i wzywali do nawrócenia. Wyrzucali też wiele złych duchów oraz wielu chorych namaszczali olejem i uzdrawiali.
Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Panie Jezu, przywołałeś do siebie 12 i zacząłeś rozsyłać ich po dwóch. Oni więc wyszli i wzywali do nawrócenia. I dzisiaj też do nas mówisz, idźcie. I mamy wzywać do nawrócenia. Co to znaczy do nawrócenia? Żeby znowu człowiek stał się takim, jak Bóg zamierzył. Tak słyszeliśmy w drugim czytaniu. W Tobie, Panie Jezu. Wybrał nas Bóg Ojciec przed założeniem świata, abyśmy byli święci i nieskalani przed Jego obliczem. Tacy byli Adam i Ewa. No ale wiemy, co potem się stało. Zgrzeszyli, chcieli stać się jak Bóg. Jak im to obiecał diabeł? Jeśli spożyjecie z tego drzewa zakazanego, staniecie się jak sam Bóg. No i wiemy, jakie były konsekwencje. Śmierć, choroby. I to trzeba nam dzisiaj przypominać, kiedy jest śmierć, a zawsze była, i kiedy jest choroba. Tak. Dlaczego umieramy? Dlaczego chorujemy? Bo Adam i Ewa zgrzeszyli, a my? No my też. I tutaj jest przyczyna. I to trzeba stale powtarzać. Jeśli chcemy, żeby nie było choroby i śmierci wiecznej, to musimy zerwać z grzechem. I to trzeba nam stale przypominać, bo o tym świat zapomina, bo sami chcemy się uporać z chorobą i śmiercią. Tak, żeby tylko przedłużyć jeszcze trochę to nasze życie, bo tak jesteśmy do ziemi przywiązani. Oczywiście ja nie chcę umierać teraz, tak i wielu z nas, Ale jeśli nie chcemy umierać, to żebyśmy powiedzieli, dlaczego nie chcę umierać, żeby jeszcze, Panie Jezu, na Twoją chwałę żyć. Dlaczego chcę być zdrowy? Żeby bardziej być dyspozycyjnym dla Ciebie. A Ty sam decyduj o tym, kiedy bardziej o Tobie świadczę, wtedy, kiedy jestem zdrowy, czy kiedy jestem chory. Co dla mnie jest trudno czasami rozeznać, ale Ty sam, Panie Jezu, o tym wiesz. I to, Panie Jezu, dzisiaj mówimy w tych czasach, kiedy naprawdę, naprawdę zapominamy o tym, skąd się biorą choroby. <clears throat> Oczywiście mówimy teraz najczęściej o jednej chorobie i o jednym tak zwanym lekarstwie, czy jak to inaczej nazywać. I wszystkich się tylko do tego zachęca, wiadomo, o czym mówię, o tym samym oczywiście słyszymy i w radio, a się okazuje też w kościele, tylko że na inny sposób interpretujemy. Owszem, trzeba zachowywać rozsądnie wszystkie nakazy higieniczne, ale trzeba też zerwać z grzechem. A świat brnie coraz bardziej w grzech, chcąc się zabezpieczyć przed chorobą. I znowu ktoś powie, no i tak, nie byłby to ksiądz Krzysteczko, gdyby nie mówił o aborcji, o in vitro, o jeszcze innych środkach zabijających, o eutanazji. Ale świat w to brnie. Jeśli otwieramy tutaj, słuchamy to, co w świecie się przekazuje, wszystkie stacje. I znowu jeden naród mądrzejszy, bo ułatwia aborcję, tak, prawa dla homoseksualistów. I źródłem postępu dzisiaj jest właśnie homoseksualizm, tak, zmiana płci i tak dalej. I to świadczy o postępie, postępie, postępie. A Ty, Panie Jezu, wciąż nam mówisz to samo, nie tędy droga, ale jedynie przez zerwanie z grzechem. A któż z nas jest bez grzechu? Na początku tej mszy świętej powiedzieliśmy sobie, tak, Bóg stał się człowiekiem, śpiewaliśmy, byśmy stali się podobni do Ciebie. Takimi być, jakim Ty jesteś.
I teraz mamy jeszcze pierwsze czytanie, które mamy dobry i zły przykład. Tak, mowa jest o Amazjaszu, kapłanie Betel, świątyni, którą zbudował król. Król oczywiście, który był upominany przez proroka Amosa. I kiedy tenże prorok się zbliżył, to Amazjasz, przekupiony kapłan, mówi: uciekaj sobie, uciekaj. Tak. I tak wciąż to się powtarza po dzień dzisiejszy. Jeśli ktoś mówi pełną prawdę o Bogu, o wymaganiach, <clears throat> to znajdą się tacy na usługach władcy, którzy powiedzą: uciekaj, zamyka się usta. Nic nowego, mówiącym prawdę zawsze jakoś usta się zamykało. Tak było, jest i będzie, ale też to jest znak, że to jest prawda, bo gdyby nie było głoszenia Ciebie, Panie Jezu, diabeł by nas nie atakował, a ponieważ głosimy Ciebie, to musi atakować. Ciebie też atakował. I na samym początku wiemy, na pustyni, kiedy przygotowywałeś się do publicznej działalności, oczywiście tenże się zjawił, obiecując Ci wszystkie królestwa, jeśli tylko Jemu oddasz chwałę. Nic prostszego, pokłoni się przed diabłem i wszystko mam. I tak to dzisiaj jest. Co więcej, nawet oficjalnie stawia się pomniki jemuż to, msze satanistyczne się odprawia, nawet w intencji naszych kobiet strajkujących. Czy wiecie, że była msza święta satanistyczna odprawiona? Tak. Bardzo pobożnie. Tak, w ich intencji tych kobiet. No i zobaczymy, Panie Jezu, jakie będą skutki tego, ale nie chcielibyśmy oglądać. Nie, nie chcielibyśmy tego oglądać. Dlatego, Panie Jezu, prosimy Cię, daj nam mądrość. Właśnie słyszeliśmy, w nim mamy odkupienie i teraz dalej, szczodrze Ty wylałeś na nas mądrość i zrozumienie. Tak. Oznajmiłeś tajemnicę swej woli, swej woli. Panie Jezu, prosimy Cię o mądrość. Jak w tym świecie się zachować, jak ludzi przekonać, bo nie prosimy Cię o to, byś ich karał. Nie. Prosimy o mądrość. Mądrość dla nas, byśmy potrafili wzywać do nawrócenia, oczywiście poczynając od najbliższych.
A chyba nie ma takiej rodziny, w której nie mielibyśmy kogo nawracać, ale zawsze poczynając od siebie. Tak, czyli nawracanie przez świadectwo wiary, którą teraz wypowiadamy. Módlmy się za wszystkich ludzi o mądrość, ale taką, która ma swoje źródło w Bogu. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się o łaskę rozeznania dobra i zła dla nas tu obecnych i dla naszych bliskich. Ciebie prosimy.
Przez Najświętszą krew Pana Jezusa módlmy się o uwolnienie ludzi zniewolonych oraz pogrążonych w nałogach. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za papieża Franciszka, za wszystkich biskupów i kapłanów, aby odważnie całemu światu głosili pełnię nauki Jezusa Chrystusa. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za wszystkich, którzy nas proszą o modlitwę, którzy mają różne problemy, nie radzą sobie z tym wszystkim. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się, aby chrześcijanie żyli Ewangelią i dekalogiem. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się w intencji naszego arcybiskupa Wiktora, by w tym trudnym czasie Bóg obdarzył go wszelkimi dobrami, umocnił wiarę, siłę. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za chorych, cierpiących, konających i za dzieci adoptowane duchowo. Ciebie prosimy,
wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się, aby każde ludzkie życie było chronione od poczęcia do naturalnej śmierci. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
O złagodzenie gniewu Bożego nad grzesznym światem i rozszerzenie królowania dwóch serc miłości Jezusa i Maryi w Polsce i na całym świecie. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za zmarłych, za dusze w czyśćcu cierpiące. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za mamę, Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie. I o pokój na świecie, żeby już nie było żadnych wojen i nawrócenie wszystkich grzeszników i niewierzących na jedyną wiarę katolicką. Ciebie prosimy.
Boże Ojcze Wszechmogący, <clears throat> przyjmij od nas te prośby, które Tobie przedkładamy Duchu Świętym, za pośrednictwem Matki Najświętszej przez Chrystusa Pana naszego.